Kanału Pasja Sportów Walki Jakub Surma, a moim gościem zwycięski Juliusz Marski. Witam.
Dzień dobry, cześć, cześć.
E, bardzo dobry pojedynek w twoim wykonaniu. Widać było, że bardzo mocno kopiesz, też e, masz dobre oczko, celujesz.
Tak, tak, był plan na walkę, żeby właśnie wywierać presję. E, mój trener najlepszy, Fit and Fight Factory Gdynia tutaj cały plan na walkę skonstruował. Także tak naprawdę planowo on wygrał tę walkę. No a ja tylko zrobiłem to, co miałem zrobić i zaowocowało to zwycięstwem.
Całkiem, nie, całkiem umiejętnie te twoje kolana dochodziły do głowy twojego przeciwnika. E, widziałeś, że faktycznie kiedy on łapie tą podwójną gardę, to możesz sobie pozwolić, żeby troszeczkę tych kolan użyć.
E, tak, kolana na głowę to jest jedno z moich najmocniejszych kopnięć. E, I próbowałem dużo razy wsadzić, ale niestety przeciwnik dobrze się bronił. Także też nie zawsze wchodziło. Kilka razy widziałem, że poczuł. No ale jednak nie było to, co chciałem osiągnąć tymi kolanami.
Choć gospodarz miał naprawdę potężny doping.
Tak, miał. No niestety tutaj ja dzisiaj nie miałem dopingu, ale za to chłopaki z Gdyni doping mi przesyłali, także dzięki chłopaki. Bardzo mi to pomogło. Na to, że przeciwnik miał większą tutaj, prawda, większy doping, no to jakoś to na mnie nie zrobiło w ogóle wrażenia.
Wydawało się, że ten y, ostatni gong wręcz uratował twojego przeciwnika przed y, przegraną przed czasem.
E, tak, no przeciwnik już był liczony, także no można powiedzieć, że go uratował, no ale walka trwała sześć minut, także wszystko się mogło stać w tym czasie. Też chciałem podziękować mojemu przeciwnikowi za bardzo dobrą walkę. E, no działo się i dziękuję bardzo, że zrobiliśmy taką fajną walkę. No, dziękuję.
Zawsze pytam moich e, gości przed mikrofonem, e, jak się ich zaczęła pasja sportów walki, więc zapytam również ciebie, jak twoja pasja sportów walki się zaczęła?
E, moja pasja się zaczęła z tego, że dużo moich znajomych chodziło na kickboxing. No i tak z czasem po prostu sam zacząłem chodzić na te treningi. No i tak mi się spodobało, zacząłem jeździć na pierwsze zawody, drugie. E, zacząłem wygrywać, no i jestem tu, gdzie jestem i mam nadzieję, że będę się piął coraz wyżej po szczeblu mojej kariery sportowej.
E, chciałem cię zapytać, jak przebiegała twoja kariera, jeśli chodzi o kickboxing? Ile już trenujesz czasu?
E, no trenuję ogólnie niedługo, ponieważ trzy lata tylko dopiero. Także to jest początek mojej kariery, no ale ciężko trenuję, cały czas staram się trzymać jakikolwiek poziom. No i owocuje to po prostu dobrymi startami, wygranami, wygranymi walkami, jak tutaj było widać.
Chciałbyś startować tylko i wyłącznie w formule kickboxingu, czy wchodzą w grę jakieś inne formuły?
Eee, nie, wchodzą też w grę inne, inne e, formuły, typu na przykład M M A, e, ponieważ w jakimś stopniu też jest to fascynujące, no ale jednak taką moją dyscypliną podstawową będzie kickboxing, bo z nim zaczynałem, w nim mi się najlepiej walczy, no ale zobaczymy, jak pójdzie dalej, nic, nic nie mówię nigdy, więc zobaczymy.
E, jaki masz największy sukces, jeśli chodzi o twoją karierę?
E, mój największy sukces to jest w dwa tysiące drugim roku wicemistrzostwo Polski w kickboxingu full contact. No i z takich większych to już niestety tylko to, jakieś tam turnieje powygrywane, ale nie były, prawda, na szczeblu tutaj tak najwyższym w Polsce.
E, jakie plany teraz? E, zamierzasz e, startować w formułach właśnie kickboxingu semi-pro?
E, chciałbym dalej w tym roku przy kickboxingu postartować, zbliżają się Mistrzostwa Polski, także tam muszę się bardzo dobrze przygotować. E, no oraz będą na pewno jakieś starty zawodowe, do których też bym chciał się przygotować, no i wszystko powygrywać, ale jak będzie, to zobaczymy.
Jesteś niezwykle młodym zawodnikiem, e, dlatego jestem ciekawy twojego zdania na temat właśnie e, dzisiejszego freak fightu. Co sądzisz o galach freak fightowych?
E, to bym się nie chciał na ten temat wypowiadać.
Rozumiem cię bardzo. E, jeszcze mam kilka pytań odnośnie twojej kategorii wagowej. Jak to u ciebie wygląda?
Tak?
Robisz e, te kilogramy do walki?
Tak, tak, tak. Teraz miałem do zrobienia siedem kilo prawie, także troszeczkę miałem do zrzucenia. E, no ale już myślę, żeby w tym sezonie startowym e, startować w wyższej kategorii, czyli siedemdziesiąt pięć kilogramów, ponieważ już jest taka to moja naturalna masa, bardziej tam pod osiemdziesiąt, a to zbijanie to jednak męczy bardzo i później organizm jest zmęczony. <laughs>
No, zbijanie męczy, coś o tym e, jednak wiem. E, jak ze sparring partnerami u ciebie w klubie? Masz jakiś tam e, wachlarz kolegów, którzy cię wspierają, pomagają ci na, na tej salce?
Tak, tak, tak. W klubie mam bardzo dużo dobrych chłopaków, którzy sparują, walczą zawodowo i amatorsko. E, bardzo mi się pomogli przygotować do tej walki. E, no i gdyby nie oni, to pewnie bym tego nie wygrał. No ale właśnie dzięki nim, dzięki ich wsparciu i dzięki sparingom z nimi, przygotowaniu do walki, udało mi się to wygrać.
Twój e, Mount Everest, jeśli chodzi o e, sport, e, marzenie, gdzie byś chciał wylądować?
Stricte takich marzeń nie mam, ale chciałbym powygrywać wszystko, co się da. Eee, no zobaczymy, jak to pójdzie, prawda? No, marzenia są po to, żeby je spełniać, także będę chciał to robić, zobaczymy, gdzie to pójdzie.
Jak to mówią, do odważnych świat należy, a mój e, rozmówca jest odważnym chłopakiem, co pokazał właśnie w klatce. Dziękujemy bardzo dla kanału Pasja Sportów Walki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Aaaa!
Jeśli podobał Ci się materiał, zasubskrybuj kanał Pasja Sportów Walki. Możesz też dodać komentarz i łapkę w górę. Serdecznie dziękuję.